Nazywam się Anna Opas, pracuję z osobami, które mają problemy z kręgosłupem, które mają problemy ze stawami. Używam do tego fizjoterapii, pilatesu oraz treningów. Łączę wszystko w jednym, żeby pomóc Twojemu ciału funkcjonować zdrowo. Używam do tego treningów i ruchu prawidłowego wzorca ruchowego. Dzisiaj zmieniłam trochę scenerię, bo przeniosłam się dzisiaj do auta. Dlaczego? Dlatego, że większość z Was spędza godziny w aucie. Macie siedzący tryb życia. To, że poruszacie się 300 km w samochodzie, nie znaczy, że dużo się ruszacie. Po prostu siedzicie w aucie przez bardzo długi czas i w tym aucie bardzo ważną, jak nie najważniejszą rzeczą jest po prostu ustawienie Twojego fotela. Dlatego, że co z tego, że Ty zaczynasz ćwiczyć i zaczynasz rozluźniać mięśnie, wzmacniać je, jak wsiadasz do auta i po kilku godzinach, jeżeli jeździsz kilka dobrych godzin autem i Twoja pozycja kręgosłupa jest nieprawidłowa, to Twoje mięśnie z powrotem są pospinane, są znowu słabe, kręgosłup może Cię znowu boleć i wszystko zaczyna się po prostu od początku. Dlatego, kochani, poprawiamy fotel w Twoim aucie. My mamy tyle pokręteł, słuchajcie. Teraz im nowszy samochód, tym więcej opcji, żeby Twój fotel był w odpowiedniej pozycji. Zero zimnego łokcia i leżenia w samochodzie. My nie leżymy. Twoje oparcie ma pomagać Twojemu kręgosłupowi, żeby był w odpowiedniej pozycji. Czyli wysuwasz lędźwia, siedzisz wysoko na pośladkach. Wysuwasz kręgosłup lędźwiowy, czyli Twój kręgosłup lędźwiowy, tak, ten, on, jeżeli Twój samochód ma opcję wysuwania lędźwi, to wysuń lędźwie. Jeżeli nie ma Twój samochód opcji wysuwania lędźwi, to możesz sobie coś tam podłożyć. Możesz podłożyć sobie ręcznik, możesz podłożyć sobie poduszkę. Teraz można kupić, są przeróżne poduszki, które kładzie się w kręgosłup lędźwiowy i dzięki temu, że włożysz sobie coś w ten kręgosłup lędźwiowy, reszta Twojego kręgosłupa się wyprostuje, pod warunkiem, że Twoje oparcie nie jest w pozycji leżącej, tak jak ja mam teraz. Czyli, kochani, przysuwamy, już, przysuwamy fotel, tak.
Aby Twoje barki były oparte o siedzenie. Mało tego, Twoja głowa ma odpoczywać na zagłówku. W wielu <laughs> przypadkach ten zagłówek gdzieś tam z tyłu sobie jest, a Twoja głowa ma cały czas odpoczywać w tej pozycji. Czyli Twój kręgosłup, jeżeli Ty jedziesz kilkanaście godzin w takiej pozycji z zaokrąglonymi plecami, pochyloną głową do przodu, to co się dziwić, że Ciebie kręgosłup boli po kilkunastu godzinach jazdy. To jest naturalna rzecz, że po prostu ten kręgosłup Cię będzie bolał, jeżeli Ty nie poprawisz swojego fotela. Mało tego, bardzo ważnym jest, ja wiem, ja powtarzam, że dużo rzeczy jest ważne, ale one są ważne, naprawdę one są istotne, bo jeżeli my zajeżdżamy swoje ciało, bo siedzenie w aucie przez 8 godzin albo 4 nawet godziny i nie zmienianie pozycji z fotelem, jak masz kręgosłup tak, a fotel jest tak, to jest po prostu zabójstwo dla twojego kręgosłupa. Przecież jeżeli ty położysz sobie fotel na leżąco, bo tak tobie jest wygodnie i na przykład się lansujesz i weźmiesz sobie jeszcze łokieć za okno, to ty automatycznie zaczynasz się garbić, bo musisz tą pozycję fotela zrekompensować. Zaczynasz się garbić, twój kręgosłup lędźwiowy wpada w siedzenie, głowa zaczyna iść do przodu, zagłówek w ogóle nie spełnia swojej roli. Więc, kochani, poprawiamy fotel. Już dzisiaj spójrz na swój fotel, spójrz na pozycję twojego kręgosłupa w samochodzie i zmień ją. Po prostu zmień. Na początku może być trudno, dlatego że jeżeli twoje ciało, jeżeli spędzasz dużo godzin w aucie, jeżeli twoje ciało już jest przystosowane do tej pozycji samochodu, do fotela, to małymi kroczkami podkręć trochę fotel do przodu, pojeździ tydzień, później znowu podkręć trochę fotel do przodu, kolejny tydzień, nie od razu, dlatego że jeżeli podkręcisz od razu fotel do prawidłowej pozycji, gdzie twoja klatka piersiowa jest z przodu, gdzie ramiona są odchylone, głowa leży na zagłówku, wtedy mięśnie zaczynają się spinać, no bo to jest pozycja zupełnie, wiesz, dla ciebie totalnie nieznana. Dlatego małymi kroczkami do przodu, ok? Zmień pozycję siedzącą i zatrzymuj się podczas jazdy. Rozciągaj biodra, wstań, pomaszeruj sobie, bo jeżeli siedzisz w tej pozycji, to tutaj mamy zginacze bioder. Tutaj są zginacze bioder, to co zgina twoje biodro. One się skracają. W momencie, kiedy bardzo dużo siedzisz, one się skracają, więc rozciągnij, wyjdź z auta i po prostu rozciągnij. Pokażę Tobie teraz kilka Bardzo fajnych ćwiczeń, które możesz wykonywać w samochodzie podczas jazdy. Pierwszym, jednym z fajnych ćwiczeń, które pobudzają Twoje stabilizatory i często mija ból karku, jest, ja nazywam to ruch Michaela Jacksona, czyli popychasz tył głowy, wbijasz w zagłówek, robisz podwójną brodę i wychylasz z powrotem. I znowu wpychasz tył głowy w zagłówek i rozluźniasz. Wpychasz tył głowy w zagłówek i rozluźniasz, wpychasz tył głowy w zagłówek i rozluźniasz. Kolejne ćwiczenie jest kręcenie głowy, ale musisz wtedy nie jechać, tylko się zatrzymać, ok? Obiecujesz mi, że nie będziesz to robił podczas jazdy? Więc wbijasz tył głowy w oparcie i skręcasz głową w prawo, skręcasz głową w lewo i możesz tak zrobić 10 razy prawo, skręcasz głową lewo, ale zobacz, nie podnosisz brody do góry, tylko cały czas jesteś w tej pozycji podwójnego podbródka, czyli robisz sobie podwójny podbródek i skręcasz głową w prawo, skręcasz głową w lewo i cały czas pracujesz. Ok? Jeżeli tu już poczujesz troszeczkę rozluźnienia w kręgosłupie szyjnym, to możesz poruszać sobie barkami, rozluźniasz sobie, kręcisz barkami, siedzisz na wygodnej pozycji, ale cały czas wbijasz głowę. Głowa twoja wbija się cały czas w zagłówek i kręcisz sobie ramionami, ściągasz łopatki w dół i kręcisz ramionami. Pamiętaj o tym, żeby za każdym razem, jak robisz koło swoimi barkami, ściągasz łopatki w dół. Teraz przenosimy się troszeczkę niżej i pobudzamy też, pamiętacie, jak na ostatnim filmiku uczyłam Was mobilizację miednicy, czyli kręciliśmy miednicą do przodu i do tyłu, czyli przyciągaliśmy kręgosłup lędźwiowy do podłogi i go odrywaliśmy. I możemy to robić, to samo możemy robić w aucie, czyli chowasz lędźwie, jeżeli masz opcję schowania w lędźwi w swoim fotelu, to chowasz lędźwie i wykonujesz mobilizację, czyli przyciągasz kręgosłup do fotela i odrywasz kręgosłup od fotela. Przyciągasz kręgosłup do fotela i odrywasz kręgosłup od fotela. Przyciągasz i odrywasz. To i mobilizujesz znowu swoją miednicę, czyli ta przestrzeń pomiędzy kręgosłupem lędźwiowym, pomiędzy kręgosłupem a lędźwiowym, tam gdzie jest kręgosłup lędźwiowy, łączy się z miednicą, rozluźniasz tą przestrzeń. Przyciągasz do oparcia i rozluźniasz. Przyciągasz do oparcia i rozluźniasz. Jeszcze schodzimy jeszcze poziom niżej.
Wspinamy się na pośladkach. Wyobraź sobie, że sobie siedzisz i po prostu spinasz pośladki i przez to, że spinasz pośladki, one cię trochę unoszą do góry i rozluźniasz. I znowu spinasz pośladki, spinasz, spinasz, spinasz pośladki i rozluźniasz. I spinasz pośladki, delikatnie unosisz się do góry i rozluźniasz. Znowu spinasz pośladki, spinasz i rozluźniasz. Jeszcze raz spinasz pośladki i rozluźniasz. I dzięki tym ćwiczeniom poradzisz sobie w pracy. Jeżeli jeździsz dużo samochodem, jeżeli dużo podróżujesz i czujesz bardzo często bóle kręgosłupa, to te ćwiczenia pomogą Tobie rozluźnić się podczas jazdy i zaraz po długiej trasie, którą przejechałeś, przejechałaś. Zapraszam Ciebie do kontynuowania tych ćwiczeń i pamiętaj, popraw fotel w swoim samochodzie. Popraw. Zapraszam Cię do subskrybowania tutaj na dole. Zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału. Będę mówić więcej i będę pokazywać więcej ćwiczeń, które mogą pomóc Tobie w osiągnięciu lepszej sylwetki, w wzmocnieniu mięśni głębokich i też pozbędziesz się bólu kręgosłupa. Dziękuję Ci bardzo za uwagę i do usłyszenia. Pa, pa! Dzięki!